Cześć.
Cześć, witamy bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, w kolejnej serii. Coś nowego na kanale szachowym będzie speedrun taktyczny. Chodzi o to, już tłumaczę, że obniżyliśmy ranking w zadaniach na tysiąc pięćset i teraz postaramy się go wspólnymi siłami podnieść do góry. Prawdopodobnie na dwa tysiące celujemy, co? Wystarczy?
Wystarczy.
Wystarczy.
Starczy.
Będziemy rozwiązywać zadania na dany temat, a będą to końcówki. Zaczynamy od pionkówek, więc jeżeli uda się nam podnieść ranking do dwa tysiące w pionkówkach, to potem znowu go obniżymy na tysiąc pięćset i spróbujemy na przykład co?
Wieżówkami.
Wieżówki.
Wieżówki, bardzo dobry pomysł.
Ale ty go obniżysz na tysiąc pięćset na streamach.
Dobrze, na streamach podniesiemy może na dwa tysiące pięćset, zobaczymy. Dzisiaj zaczynam od pionkówek. Dobra, rozwiązujemy, będziemy przy okazji się starali czegoś nauczyć. Jak rozwiązujemy zadanka, to będziemy starali się mówić, jaki to jest motyw. Dobra, wy znacie już takie różne motywy w pionkówkach, nie?
Mhm.
Dobra, pierwsze zadanie przed nami, posunięcie białych. Co tu robimy? W ogóle Tymek kierujesz myszką, dobra? Ja będę tylko czasami jakieś
Dobra.
I Tymek palec w buzi.
strzałki pokazywał, a Tymek, Tymek rozwiązuje. Dobra, jedziemy. Posunięcie białych, co byście tu zrobili?
Król na D pięć.
Dobra, to ja może strzałki będę rysował, nie? Król na D pięć, idziemy tutaj. I jaki mamy plan?
Żeby pozbijać pioneczki.
Pozbijać, nie? Gdzieś tam się włamiemy i będziemy zbijać te pioneczki. Jaki to jest motyw w pionkówkach, wiecie?
Zbijanie królem pionków.
No, bardzo dobrze powiedziane. To jest aktywny król. My mamy lepszego króla. Nasz król jest lepszy. Dlaczego?
No i opozycja.
Taka boczna opozycja, no. Nasz król jest bliżej tych pionków, więc prawdopodobnie szybciej je wyzbijamy, zanim on przyjdzie tutaj po nasze pionki, nie? Dobra, ty rozwiązujesz, próbujemy, zobaczymy, czy o to chodziło.
A ja bym zrobiła łubu-dubu.
On poszedł tu, co robimy dalej? Pakujemy się dalej i zbijamy te pionki. No i koniec zadania, brawo. Pierwsze za nami. szesnaście nam dodało, nie mam pojęcia, zobaczymy.
A ile jest jeszcze?
Dobra, drugie zadanie wygląda na trudniejsze. Ruch czarnych.
Król na G siedem.
Król G siedem. Żeby znowu ten sam zrobić manewr i tam przejść, tak?
A ja bym nie zagrała to.
Dobra, bo właśnie, bo tak, wcześniejsze zadanie było na motyw, że zasuwamy królem, zbijamy te pionki, ale nie wiadomo, czy w tym zadaniu chodzi o to samo.
Ja wiem.
Zaraz posprawdzamy. To się jaki ma pomysł?
Łubu-dubu.
Ubu dubu. Bić go, tak?
Mhm. I przełom.
Czyli dobra.
Jak on zbije.
Jak on zbije, to tym H zasuwamy po królku.
No tym H.
Czyli mamy dwa pomysły. I teraz tak, w pionkówkach często trzeba, wiecie co robić?
Liczyć.
Liczyć warianty. Mamy dwa pomysły. Spróbujmy tak. Czasami się to liczy w taki sposób. Pokażę wam taki czarodziejski sposób, że idziemy, ile ruchów my potrzebujemy. Czyli tak, mamy raz, dwa, trzy, cztery. Potem co ty my chciałeś robić? Bić dalej?
Potem pięć.
Trzy pionki zasuwać.
Picie, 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 picie.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć ruchów. Czyli to jest, to jest plan, król robi łubu dubu dziesięć ruchów, ale jak tak, jak on pójdzie tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, on za sześć ruchów ma królówkę, nie?
Aha.
No to on będzie szybciej. Dobra, sprawdźmy ten drugi pomysł. Łubu, dubu, łubu, dubu. I teraz ile my potrzebujemy ruchów po królówkę?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Sześć, pięć,
pięć. Pionek pięć ruchów dochodzi z pola początkowego do końca przez szachownicę. pięć. A on potrzebował ile?
sześć.
sześć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli wiecie, co to znaczy?
Bicie, bicie.
Bicie, bicie. Jesteśmy szybsi. Jest taki wyścig, a ja nie robię. Wy robicie.
<laughs>
Ja tylko strzałki mogę rysować. Bicie, bicie. I teraz idzie wyścig.
Pięć.
No i koniec zadania. Dobra, dwadzieścia sześć.
Dziesięć.
Idziemy. Dobrze nam idzie. Prawdopodobnie na kilka odcinków to podzielimy, bo w jeden nie damy rady, nie?
No. Właśnie chciałam to powiedzieć.
No to dobrze, to dobrze. Dobra, ruch białych.
Ja tak grywam.
Takich ogrywasz, tak?
Czasami.
No czasami, ja czasami też. Do, dobra, ruch białych.
Ja czasami też.
Rozwiązujemy zagadkę. Jest pomysł, dobra. Jak sześć idzie król.
Sześć.
Jaki to pomysł?
Zamienić pionka w checia.
No właśnie, to prawie zawsze jest taki sam pomysł, nie? W pionkówkach. Tylko na różne sposoby trzeba to zrobić.
Tu, tu.
Tu, tu i potem raz, dwa, policzyłeś, tak?
Zdążymy. Tak.
Trzy, cztery. Mamy cztery ruchy po królówkę, a on ma, już wiemy, że on ma pięć.
Pięć.
Z pola startowego na koniec ma pięć. Mm, a dlaczego nie idziemy od razu?
Bo
Mogło królem nas złapie.
Złapię królem, jakbyśmy poszli pomóc, to on się tu zapakuje i wtedy już nigdy tego pionka nie zamienimy w królówkę, jak jego król będzie przed naszym pionkiem, nie? Dobra.
A mo mogę, mogę, mogę?
Może, może, może.
Jak tu zagramy, jak on zagra tu,
No. Jak on zagra tu, świetnie. Ja myślę, że on tak zagra. To my?
to tu zagramy i on tu.
Brawo. I on tu nie może, bo, bo król do króla się nie przytula.
A my tu. I my tu.
No dobra, rozwiązujemy?
może.
Możemy, próbujemy. No, zagrał tak. Tak jest, bardzo dobrze. Nasz król musi iść najpierw. Ej, to chyba wyłączymy, co? Bo to tak nam szybko potem ucieka to zadanie.
Tak.
Dobra, nowa pozycja, nowa pionkówka. Tutaj nasz król nie wygląda, jakby był aktywny. Siedzi z tyłu schowany.
Przełom będzie.
Może być przełom. Inny, inny motyw w pionkówkach będzie przełom taki trochę, bo my tu mamy po prostu przewagę trzech na dwóch na tym skrzydle, nie?
Tak, przełom będzie.
Co chcesz narysować? O, ty już jedziesz od razu.
Yy. Tu, tu, tu.
Tu, tu.
Tosia
No dobra, tu, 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 tu.
Tu, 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 tu.
Aleś to sprytnie wymyśliła, ale pomyśl, czy on nie będzie szybciej czasem.
będzie.
Nie, my będziemy szybciej.
Dobra, dobra, daj to ci narysuję, pokażę ci, popatrz. Jak pójdziesz tu, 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 nawet jak on cię zbije i ty chcesz iść tutaj, przełom, tak? Ale patrz, on pójdzie tu.
On tu będzie miał pionka.
On już jest tutaj i w ten wyścig po prostu przegrasz ten wyścig.
A to nie widziałem.
I jeszcze tu będzie het.
Będzie szybciej. I jeszcze dochodzi z szachem, to jest inny też motyw, że pionek się zamienia w, w hecia i od razu jest szach. Trzeba ten wariant poprawić. Co zrobimy po biciu biciu?
Bijemy.
Odbijemy, tak? Prościej nawet chyba niż takie kombinowanie przełomu.
Mhm.
Tosia zniknęła.
Znowu?
Tak.
Dobra, to co, robimy?
Możemy.
No to próbujemy, dobra, chyba to będzie to. Uuu, dobra, on zrobił ruch, którego nie przewidzieliśmy.
Bijemy raczej.
No, to, to, to trudno już jest. Bić go, czy go nie bić?
Bić go, bić go.
Bić go. Zawsze bić.
No, a wy robicie, no.
Nie, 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 nie.
Ja nie wiem, ja bym pewnie liczył warianty, ale możecie robić.
Ja bym poszła królem chyba na H jeden. Bo i tak będzie rem.
Ale kto cię atakuje w sumie? Po co uciekać tym królem?
No nie wiem. <laughs> No to bij go.
No, dobrze. No nie wiem, czy musieliśmy bić, dobra.
Policzyłem. To policzyłem.
Jak policzyłeś, tak. Mhm.
Mhm.
Wszystko, tak? Dobra, zrobione. Plus dziesięć. Następne. Okej.
Królem pionki.
Już od razu wszystko. Nie? Dobra.
Eee, czemu to jest napisane gra końcowa wyłą...
Tu. Tu albo tu.
wyłącznie z pion... Aha, dobra.
No bo to jest gra końcowa wyłącznie z pionkami.
A myślałam, że gra końcowa łączy się wyłącznie z pionkami.
Nie, nie, nie. Gra po prostu końcówki pionkówki, czyli króle i pionki, nie?
Tak, są dwa pomysły.
Mhm.
Tu, no i tu.
Dawaj. Uj, nie trafiłem. Tu i tu.
Ja bym poszła na B cztery.
Mhm. No to trzeba pomyśleć, to tak od razu nie wiadomo, nie? To trzeba pomyśleć, yy, starać się przewidywać te posunięcia.
Mhm, mhm.
Na przykład zacznijmy od tego, jak pójdziemy tu, to znowu jest ten motyw, taki pomysł, żeby się przełamać naszym królem do jego obozu wchodzić, nie?
Blokuję.
Czyli aktywny król, ale on zblokuje i co, przejdziemy gdzieś?
Zblokuję pewnie. Nie.
Nie.
Tu się nie da, tu się nie da, nie? Czyli chyba średnio, co?
Nie.
Tu.
A sprawdzamy drugi pomysł. Tu. Co on zrobi?
Biję.
Ja mam jeszcze trzeci pomysł.
No to zaraz czekaj po kolei. Tu.
A nie, jednak nie mam.
Blokujemy.
Blokujemy? No to on cię trzaśnie.
Aha.
Ej, tu wiesz, to są szachy, tu się bijemy, nie?
<laughs> Myślałam, że, że ten pionek jest tu.
Tu nie ma litości. Bicie. Dobra.
Że ten pionek tu jest.
Jak on zbije, co robimy?
To my też trzepiemy.
My też go trzask. On nas trzask?
My
My go trzask.
My trzeba i tu
też trzeba.
I ten, patrz, i tędy nasz król się przełamie.
trzymucimy.
Może tędy pójdzie po, po tego pionka. Dobra, robicie.
A ja bym jeszcze zagrała A cztery.
A cztery jest, no, trochę mi się nie podoba, bo A cztery będzie remis, bo to wszystko się wyblokuje, nie? Zrobi się taka, taki jeden wielki klocek z tego.
Mhm. Ale, pot, ale potem B, B cztery.
Co? A potem B cztery, żeby przełom zrobić, ale jak on,
Mhm.
Ale on tu.
on zbije tym pionkiem, to nie będzie przełomu.
No wiem.
Tu od razu, nie... Te trudniejsze zadania, rozwiązania tego typu, to będą na rankingu dwa tysiące siedemset, wiesz. Na razie takie robimy, te takie...
Mhm.
Sprawdzamy w pierwszej kolejności, ciśniesz te logiczne ruchy, które dobrze wyglądają po prostu.
Mogę cisnąć
Robimy rozwałkę, wchodzimy królem do jego obozu. Tak częsty motyw na razie w tych zadaniach, co mamy.
jeden.
Plus jedenaście, przedtem było plus dziesięć.
Gdzie mieliśmy jakieś przełomy, wyś-, na razie mieliśmy jakie motywy mieliśmy?
Bo
Przełom.
Opozycja.
Opozycji jeszcze nie było takiej. Przełom, aktywny król i wyścig po
Tu, ale tu jest. Ale tu jest opozycja.
i wyścig po królówkę.
tutaj.
Jest pomysł tutaj.
Dwie. Mogę zrobić?
Strzałkę?
Tak.
Proszę. Dwa pomysły, tak? No dobra. Od którego zaczynamy?
Ten mi się wydaje lepszy.
Chyba tak, bo tu idziemy trochę jakby w złą stronę idziemy, nie? On pójdzie tu, jak my pójdziemy tam, to on po prostu w ten wyścig nie mamy szans. On tu na pewno będzie szybciej po tą królówkę. On ma przewagę dwóch na jednego. On jest tu mocniejszy, więc będzie nas tu atakował, nie? Więc my królem idziemy na pomoc. Pomysł był tutaj.
Król ma teraz trzy.
A nie lepiej? A nie, dobra.
Bo jeszcze można byłoby iść tu, ale ten ruch ma jeden minus, że on nam
No właśnie tu chciałam.
Od razu łupnie.
Łupniaka da.
od razu nam sprzątnie tego pionka. Więc tu robimy dwie rzeczy naraz.
A jak tu,
Pilnujemy pionka i przybliżamy się do tych, nie?
Mhm.
to tam, patrz.
Gdzie on się wtedy ruszy?
Tu. Nie.
Uuu, coś tu się pali.
No ja.
Dobra.
Tu.
No.
Tutaj. Jak, bo jak nie może tu, bo tu.
Bo pójdziemy do góry wtedy i nasz pionek się zamieni w hecia. Fajne. Dobra, no to robimy chyba, nie? Próbujemy. On prowadził swój atak, ale po to poszliśmy królem w lewo, żeby go wysprzątać. No i potem łatwo to będzie
Dziewięć.
Mhm.
wygrać?
Łatwo.
Jest.
A i wygrywamy, wiecie, że wygrywamy dlatego, że tu są te pionki na szachownicy. Jakby
Mhm.
Wiem.
ich nie było, to co by było?
Remis.
Remis.
No byłby remis bez skrajny pionek, ale tak tym pionkiem odwrócimy uwagę króla, a naszym królem pójdziemy u, nie tam.
Tak. Tu. Tu.
Tu i wtedy tym pionkiem wygramy.
Tu, tu, tu. Tu. Tu.
Tu, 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 tu.
Tu. Tu. Tu.
Dobra, następne, co?
Bije, bije.
Nie licz dziesięć ruchów do przodu. U.
O, F M grał.
P M grał, no, białymi.
Blice grali.
Dobra, to wygląda na trudniejsze. Jest? No dobra, on się ruszył tutaj. Jakie są pomysły?
Bije albo cisnąć. Nie, bicie.
No wiecie, bo jak pójdziemy tym królem do jego obozu znowu, to on tu strasznie szybko się zamienia w królówkę, nie?
Biciu, biciu, biciu.
Czyli bijemy. On pójdzie tu, ale my tu i będzie wyścig, który król szybszy. Jego król gdzie pójdzie?
Biciu, biciu.
Albo tu, albo tu.
Tu. Tata raczej tu, bo żeby tu.
Raczej tu, nasz gdzie był? Tu, tu, tu.
Tu. Tu.
On się odsuwa. Wyścig, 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 hecio, hecio.
Al.
Coś tam po skosie. Mm, taki typowy scenariusz w pionkówkach, tak? My atakujemy po jednej stronie szachownicy, on gdzieś tu próbuje po drugiej stronie szachownicy. Kto szybszy, ten wygrywa. Ale w tym momencie mamy jakiś inny pomysł dla białych?
Tak.
Jaki?
Bijemy.
Nie wiem.
No to chyba nie mam. Czyli co robimy?
Bijemy.
No to bijemy.
B.
On wchodzi.
Teraz cisnąć.
No, mamy inny pomysł.
Nie.
Idziemy w ten wyścig.
Też tu.
I teraz powoli, też, no chyba tu możesz, ale chodzi o to, żeby nie robić tak
Tu albo tu.
Intuicyjnie.
za szybko, nie? Bo no tędy czy tędy, którędy szybciej dojdziemy? Musimy dojść po tego pionka, nie?
No przez F.
Tak samo.
Gdzie, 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 jak tak samo? Czekaj, ty do trzech, ty dziesięć ruchów, czekaj, nie, nie ruszaj teraz, bo raz, dwa, tu go zbijasz w dwa ruchy, a tu go zbijasz w raz, dwa, trzy.
Nie. Tu szybciej.
Bo chyba nie jest tak samo.
Jamek do trzech nie umie liczyć, a umie liczyć przez dziesięć.
No, dobra. Mm. Gdzie gramy?
Tak, wiemy.
Bijemy.
Czy bijemy? Najpierw wchodzimy.
To powiedziałeś bicie.
Ej, koniec zadania?
No.
Ale dziwne. A nam tam wyszło, że... Chodźcie, zagramy dalej. Da się tutaj?
Da się.
On by zagrał tu, my którego?
Tego.
On by się odsuwał. I teraz patrz, no hecio, hecio na równo dojdziemy.
A,
Trochę dziwne to zadanie, nie?
a nie trzeba tego bić, a potem się odsunąć i ten?
No nie wiem, właśnie to jeszcze dla mnie to jeszcze było trudne, nie?
Bo to jest bliżej.
Bo tutaj dojdziemy na równo i tak naprawdę... Ale chyba trzeba było bić tego, bo patrzcie teraz.
No tak, tego trzeba bić.
To jest królówka z szachem. To jeszcze było trudne. Czasami te zadania takie są, że się kończą, a nie.
G, M, I, I, M.
To poważna partia była.
Tata, ty z takim wygrałeś?
No, pewna. Nie raz.
I...
Chyba nawet dwa razy.
Tak, dwa.
I to dlaczego I M ma dwa siedemset, a G M ma dwa pięćset?
Bo to już kategorie, rankingi nie są aż takie ważne. Mm, ruch czarnych.
Tu.
Tu. Dlaczego tu?
Żeby zablokować te pionki, a potem cisnąć tym.
Brawo, nie? Bo gdybyśmy od razu poszli tu, on by poszedł tu, już nie moglibyśmy go zablokować. Tylko on byśmy się zamienili, on by się zamienił już szachmat. A jak pójdziemy tu, on pójdzie tu?
Mej.
Blokujemy i nikt by nie zamienił.
Najpierw blokujemy, a dopiero potem, nie? Takie zadanie, jaki to motyw?
Blokada.
Blokacja.
Blokada, taka obrona. Najpierw trzeba się obronić od jego ataku, żeby przeprowadzić nasz atak, nie?
Mogę robić?
Możesz robić.
Blokacja pionka I.
No i dziesięć.
I idziemy. Jak będziemy mieli hecia, to sprawy wyjaśnimy. Ej, co robimy do tysiąca? Może po stówkę będziemy robić, co?
Dobra.
No, po stówce. Okej, fajna pozycja, ciekawa. Podobny motyw, czyli te zadania na tysiąc pięćset.
Tata.
No.
Czyli jakby dziesięć zadań około rozwiązujemy, bo jedno zadanie około ma tak jedenaście, dziesięć, dziewięć.
Czekaj, może to jest gdzieś tu na... O, popatrz, jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To będzie dziewiąte.
Mhm.
No, to jest dobry, dobry trening końc-, końcówkowy.
Tutaj.
Tutaj idziemy chyba, no. Znowu Czyli bardzo dużo zadań na tym rankingu, około tysiąc pięćset mieliśmy takich, że trzeba królem działać w tych pionkówkach, nie? To będzie taki główny motyw z tych naszej dzisiejszych, z naszej dzisiejszej lekcji, że w pionkówkach bardzo ważny jest król, on dużo po prostu rzeczy musi robić.
Aha.
A czasami są jakieś takie wyścigi pionków, który pierwszy dojdzie po królówkę. Idziemy tutaj, liczymy jakieś warianty, czy po prostu idziemy
Nie możemy.
Idziemy.
Tu,
Idziemy.
tu?
on tu.
Jak on tu, to my go w ciachę,
Bam, bam,
Ciach, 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 ciach.
w ciachę, w ciachę.
Bicie tu.
Bicie, my tu. On potem, potem mamy, zostanie nam na końcu skrajny pionek, patrzcie, potem wszystko zależy, czy on zdąży wrócić.
Nie zdąży.
Nie zdąży, tu go przyblokujemy. A? Dobry wariant.
Trzeba było robić biciu, biciu, biciu.
Tymek rozwiązuje. Uuu, zaskoczył nas. Dziwnym ruchem. Jakbyś miał primowa, to by było po tobie.
Biciu go.
Nie wolno robić primowy.
Nie, i tak mógłbym.
No dobra, dobra.
Biciu go.
Co ty kombinujesz? No rób, rób, Tymku, do końca robimy.
Biciu?
No biciu, no. W las pod bicie to zabijemy.
Osiem.
O nie!
<laughs>
<laughs> Ale nas oszukali, ej.
Jeszcze jedno.
O nie, musimy jeszcze jedno zrobić. Miało być ostatnie. To jednak będzie dziesięć zadań.
Mhm, mówiłam.
O, tu jest już trudniejszy. Fajny motyw pionkówkowy.
Taki wciągał nosem.
Fajnie by było, gdyby dodali nam jeden.
Nie dodadzą nam jeden. Przekroczymy, nie szkodzi. Będzie na zapas na następny raz. Ruch czarnych.
I...
Czekam na wasze fajne pomysły.
Tu, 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 tu. Tu!
Idziemy do góry.
Nie, blokada.
No właśnie, a tu mamy jakąś blokadę. Co trzeba zrobić najpierw?
Tu, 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 mat w osiemnastu.
Zaczynam się bać.
<laughs>
Tu, tu.
<laughs> Okej.
Mat chce.
Mat w osiemnastu.
Jak pójdziemy tu, to zrobią białe.
Tu.
My próbujemy się włamać do jego obozu, nie?
Tu.
Więc jak my pójdziemy tu, on pójdzie tu. Opozycja król naprzeciwko króla i my mamy coś, co w pionkówkach nazywa się zapasowe tempo, zapasowy ruch. Ruszymy się wtedy pioneczkiem. Jego król będzie musiał się odsunąć. Jak odsunie się w lewo, to my w prawo.
To my w prawo.
A jak odsunie się w prawo, to my w lewo.
To my w lewo.
Król włamuje się do jego obozu, będzie kosił pionki, nie?
Mogę zrobić?
Możesz, ja nie mogę, ty możesz. Ej, nie myszką. No dobra, możesz my. Uuu, tegośmy nie przewidzieli.
Ja to co
Błąd w
Uuu.
widziałem.
obliczeniach. Ale skoro on się ruszył pionkiem, to my co zrobimy?
Też się ruszymy pionkiem.
Tu.
Jak który? Tu wchodzimy. Chodzi o to, żeby król był aktywny, żeby włamał się do jego obozu, żeby kosił jego pionki, nie?
Dziewięć.
No a daj, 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 daj.
Łapa w górę. I mamy tysiąc sześćset osiem.
Dziesięć.
No i tyle na dzisiaj. Stówkę żeśmy zarobili na naszym speedrunie.
Proste tu.
Nie stówkę, stówkę i osiem.
Hmm, czyli prawdopodobnie jeszcze będą cztery odcinki. Elegancko. Bardzo serdecznie dziękujemy za oglądanie.
Tata zablokowali mógł.
O, i tego, i tego konto zostało zabloknięte.
O, no pewnie oszusty jakieś grali.
Ten i ten, a nie, ten nie.
Mm. Mamy nadzieję, że filmik się podobał.
A ten.
Ej, pożegnać się trzeba najpierw, dobra?
Dzień dobry.
<laughs> Nie. Do widzenia.
No widzenia.
Dobranoc.
Dziękujemy i zapraszamy na kolejne odcinki, gdzie będziemy ćwiczyć dalej końcówki z naszymi wspaniałymi juniorami.
Tata, wiesz co?
Dobranoc.
Pa, pa!